Z okazji powstania w getcie warszawskim wybrałem się razem z moim kamerzystą, montażystą. Odwiedziliśmy Muzeum Żydów Polskich Polin. Chcieliśmy zobaczyć, co tam ciekawego jest, co takiego ciekawego, ciekawego zaprezentowano, zwłaszcza jeżeli chodzi o okres drugiej wojny światowej i powstanie w getcie warszawskim, ale też były inne wystawy dotyczące naszego, jak to powiedział prezydent Duda, tysiącletniego współistnienia, współżycia na terenach Polski. Także serdecznie Państwa zapraszam do obejrzenia krótkiej relacji. Ibrahim ibn Jakub, Żyd w służbie kalifa Kordoby, jako lekarz lub tłumacz wziął udział w poselstwie wysłanym do cesarza Ottona pierwszego Wielkiego. Kraje i miasta odwiedzone w czasie podróży, której trasa wiodła przez całą Europę z hiszpańskiej Andaluzji przez Magdeburg do Pragi, opisał szczegółowo w relacji napisanej w języku arabskim. Zachowała się ona jedynie we fragmentach cytowanych przez arabskich historyków i geografów. Tym oto cytatem rozpoczyna się zwiedzanie Muzeum Żydów Polskich Polin, gdzie mamy do czynienia właśnie z tą pierwszą taką historyczną postacią pochodzenia żydowskiego na ziemiach polskich, osoby, która właśnie opisywała nasz kraj. Zapraszam serdecznie do oglądania naszej wycieczki. Osoby przygotowujące wystawę wprowadzają nas w bajeczną historię pewnego posła z dalekiej Hiszpanii. Jednak zapominają powiedzieć, że Ibrahim ibn Jakub był posłem w służbie handlu niewolnikami, a słowiańscy niewolnicy byli bardzo cennym towarem w muzułmańskiej części Hiszpanii. Handel ten był wielokrotnie krytykowany przez Kościół. Jednak późne przyjęcie chrześcijaństwa utrudniało zmianę podejścia do kwestii niewolnictwa ze strony niedawnych pogan, a pieniądze płacone przez żydowskich pośredników utrudniały zmianę postępowania, a środki, jakie przeznaczane były przez Kościół czy rządzących na wykup tych niewolników, były niewystarczające. Jednym z elementów wystawy jest makieta miasta Krakowa z okresu średniowiecza. Mamy tam również Kazimierz, który był do przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku samodzielnym miastem. Podświetlony fragment stanowi obszar żydowskiej części tej dzielnicy. Co ciekawe, utarło się, że Kazimierz to dzielnica stricte żydowska. Jednak nie jest to prawda, czego przykładem są liczne kościoły jako spuścizna chrześcijańskiej kultury. Uznawanie Kazimierza za dzielnicę właśnie stricte żydowską jest przejawem zakłamywania historii i chęci umniejszania kluczowego wkładu chrześcijaństwa w rozwój tej dzielnicy. Podczas drugiej wojny światowej dzielnica ta została opuszczona przez społeczność żydowską na drugą stronę Wisły, gdzie założono getto w Krakowie. Przechodząc przez kolejne części wystawy, można odebrać wrażenie o silnym współistnieniu środowisk żydowskich z Polską i Polakami.
Nie ma na przykład wzmianki o przejmowaniu majątków polskiej szlachty przez Żydów po powstaniu styczniowym. A jak dojdziemy do odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, to spotkamy się z ciekawą narracją polityczną. Ciekawą postacią, jaka została przedstawiona na wystawie, jest Izaak Grünbaum, poseł Sejmu Ustawodawczego z ramienia Rady Narodowej Żydowskiej. Trzeba przypomnieć, że zaproponował on powstanie Judeopolonii na ziemiach wschodnich. Chciał on utworzyć daleko posuniętą autonomię wraz z możliwością oderwania się od Polski. Na takie propozycje odpowiedział poseł Polskiej Partii Socjalistycznej Mieczysław Niedziałkowski. Nie, panie Grünbaum, Polska, która powstaje, będzie państwem polskim. Opracowujący wystawę przedstawiają obóz w Jabłonnej pod Warszawą jako koncentracyjny. Rzeczywiście, był to obóz zborny, gdzie grupowano dezerterów z cofających się oddziałów armii polskich. A dlaczego? O tym za chwilę. Jako wytłumaczenie przedstawiamy fragmenty przemówienia ministra Sosnkowskiego z dnia dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Wysoka Izbo, pan poseł Grünbaum skierował pod adresem rządu oskarżenia, których nie mogę pozostawić bez odpowiedzi. Oskarżenia owe idą w kierunku, że rząd czyni tutaj, na tej ziemi, jakieś różnice pod względem traktowania obywateli. Panie pośle, rząd spełnia jedynie swój obowiązek, zmuszając wszystkich zamieszkujących tę ziemię, ażeby byli lojalnymi obywatelami państwa. Przejściowe zarządzenie dotyczące obozów Jabłonnej było wydane w tym czasie, kiedy wróg podchodził pod wrota stolicy, gdy na Pradze paliły się łuny pożarów. Zarządzenie w sprawie Jabłonny należy oceniać w świetle pewnych faktów. Faktów, nad którymi ubolewam na równi z panem posłem Grünbaumem, a który wbrew temu, co pan poseł Grünbaum twierdzi, zostały niestety udowodnione. Niestety stwierdzić muszę, że ludność żydowska brała udział w walkach z bronią w ręku po stronie bolszewików. Działo się to w Siedlcach i w Białymstoku. Oraz, jak kontynuuje minister Sosnkowski, rząd polski traktuje bezstronnie i na równi wszystkich obywateli tej ziemi, którzy lojalnie w stosunku do państwa spełniają swoje obowiązki. Najlepszy dowód stanowi wykaz opublikowany niedawno przeze mnie w prasie, który dowodzi, że karząca ręka sprawiedliwości i ostry miecz wyjątkowych zarządzeń powołanych przez wojskowość do życia w tym ciężkim ubiegłym czasie dotknął tych wszystkich, którzy dopuścili się gwałtów i rabunków na ludności żydowskiej. siedemnaście wyroków śmierci. Sądzę, że pan Grünbaum przyzna, że to nie jest mało. W każdym razie jako dowód bezstronności władz polskich to siedemnaście wyroków śmierci wystarczą.
Stwierdzam więc na zasadzie przytoczonych danych, że władze polskie traktują bezstronnie ludność tej ziemi i równą opieką otaczają wszystkich bez względu na pochodzenie i wyznanie. Trzeba dodać, że z siedemnastu wyroków śmierci kilka dotyczyły samych Żydów, którzy dopuścili się gwałtów i rabunków na swoich współbraciach. Powoli zbliżamy się do kwestii powstania w getcie warszawskim, gdzie na głównej osi sporu byli socjaliści, czyli Bund, i syjoniści nacjonaliści, czyli Betar. Głównym przedstawicielem syjonistów rewizjonistów w latach trzydziestych był Władimir Żabotyński, Żyd urodzony w Odessie, który poświęcił praktycznie całe swoje życie na szerzenie idei syjonizmu, a Palestynę zamieszkałą przez Arabów uważał za teren żydowski. Palestyńczykom odmawiał prawa do tworzenia swojego państwa, a widział ich jedynie jako mniejszość w państwie żydowskim. Odzwierciedleniem tego było dążenie do opuszczenia Polski i przesiedlenia się do swojej prawdziwej ojczyzny, Palestyny. W latach trzydziestych państwo polskie wspierało działalność Żabotyńskiego. Wsparcie to opierało się na przeznaczeniu środków do zakupu sprzętu wojskowego, szkolenia wojskowego oraz nielegalnego przerzucania ludności żydowskiej do Palestyny. Po odzyskaniu Palestyny dług miał być oddany przez społeczeństwo żydowskie. Żabotyński widział narastające zagrożenie ze strony Niemiec wobec społeczności żydowskiej w Europie. Uważał, że żyją na krawędzi wulkanu, jednak przepowiednie o nadchodzącej katastrofie nie były brane jako poważne. Po wybuchu drugiej wojny światowej młodzi członkowie Betaru byli założycielami Żydowskiego Związku Wojskowego, który brał udział w walkach w getcie warszawskim na przełomie kwietnia i maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Walki te nazywa się oficjalnie Powstaniem w getcie warszawskim. Ale o tym, jak doszło do powstania tej organizacji oraz jak przebiegały walki i jaki panował klimat na ziemiach polskich od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do powstania w getcie, opowiem Państwu w następnym odcinku, do którego już teraz Państwa serdecznie zapraszam.